Rozdział 4. Bad love. Dobra, to tak. Możemy udawac, że robimy dziecko i potem niby poronie i będziemy oboje bezpieczni. Okej. Ale chodź do łazienki, bo tam nikogo nie ma. Będziemy sie ten teges? No chyba tak, co ne? Poszlismy do łazienki i przetransmutowalam moja sukienkę w chusteczkę, a ciuchy Draco w kartkę papieru. Chusteczka i kartka spadły, a my wpilismy sie w swoje usta. Draco nie tylko w usta. Nagle ktoś zaczął pukac do toalety, a Draco zapomniał wyciagnac. Zaczłam w ciazę. Szybko przytulilam sie do Draco i zmienilam chusteczkę w namiot. Przykrylismy sie nim i otworzylismy drzwi. Zobaczylismy Sarachę. Ona pomylila nas z normalnym namiotem. Draco też miał swój namiot. No i załatwiło się i wyszła. Draco, nie wyciagnales. Przepraszam, mamy dziecko. Niespodzianka z niego. Urodzisz w wakacje, bo jest listopad. Boję się ciazy. Jak moi rodzice zareaguja? Myślę, że dobrze. Powiem im, powiem moim, żeby z nimi porozmawiali. Okej, dziękuję, Draco. Co ja bym bez ciebie zrobila? Pewnie bys teraz spala albo rozmawiala z Saracha. Pewnie tak. Chodź, wracamy do Hogwartu, bo zimno mi i muszę poszukać fajnych imion dla Gigi. Okej. No i poszliśmy do Hogwartu. Czułam się trochę źle z tym, że jestem w ciazy. Jednak nie będę miała okresu, więc to dobrze. Muszę tylko unikać whisky i piwa. Dam radę, bo jestem sila kobieta.